Nauka społeczna Kościoła, która stanowi temat naszych rozważań, musi być właściwie postrzegana i rozumiana. Był taki okres, może jakieś kilka lat temu, a nawet jeszcze dzisiaj się zdarza, że politycy odwołują się albo nawiązują do nauki społecznej Kościoła, bo to jest dobrze odbierane. Zazwyczaj te odniesienia mają charakter tylko hasłowy, bez głębszego rozwinięcia tematu. Dlatego ważne, abyśmy zaznaczyli, podkreślili, że nauka społeczna Kościoła nie jest programem politycznym, ani jakąś trzecią drogą pomiędzy komunizmem a kapitalizmem. Bardzo jasno sprecyzował to Jan Paweł drugi w encyklice Sollicitudo Rei Socialis. Wyraził to tak. Nauka społeczna Kościoła nie jest jakąś trzecią drogą między liberalnym kapitalizmem i marksistowskim kolektywizmem, ani jakąś możliwą alternatywą innych, nie tak radykalnie przeciwstawnych wobec siebie rozwiązań. Stanowi ona kategorię niezależną. Nie jest także ideologią, lecz dokładnym sformułowaniem wyników pogłębionej refleksji nad złożoną rzeczywistością ludzkiej egzystencji w społeczeństwie i w kontekście międzynarodowym, przeprowadzonej w świetle wiary i tradycji kościelnej. Jej podstawowym celem jest wyjaśnianie tej rzeczywistości poprzez badanie jej zgodności czy niezgodności z nauką Ewangelii o człowieku i jego powołaniu doczesnym, a zarazem transcendentnym. Zmierza zatem do ukierunkowania chrześcijańskiego postępowania.
Nauka ta należy przeto nie do dziedziny ideologii, lecz teologii, zwłaszcza teologii moralnej. Nauczanie i upowszechnianie nauki społecznej wchodzą w zakres ewangelizacyjnej misji Kościoła. A ponieważ chodzi o naukę zmierzającą do kierowania postępowaniem człowieka, wynika z niej jako konsekwencja zaangażowanie dla sprawiedliwości według roli powołania i warunków każdego. Zatem nauka społeczna Kościoła, będąc dyscypliną teologiczną, opiera się na prawie Bożym objawionym i naturalnym. Źródłem, z którego czerpie, jest więc Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu oraz tradycja. Następnie mamy magisterium Kościoła, czyli orzeczenia soborów i synodów, a także dokumenty duszpasterskie, począwszy od encyklik papieskich i inne wypowiedzi papieży oraz orzeczenia społeczne kongregacji papieskich. Nie możemy zapominać też o kodeksie prawa kanonicznego, a także o katechizmie Kościoła katolickiego. Ze względu na lokalne kwestie społeczne należy wziąć pod uwagę oficjalne wypowiedzi lokalnych konferencji episkopatu, a także pojedynczych biskupów. Źródłem nauki społecznej Kościoła jest także dorobek uczonych katolickich teologów, filozofów, socjologów oraz ekonomistów. Nie ma on oczywiście takiej wagi jak magisterium Kościoła, ale spełnia ważną rolę, szczególnie w tym rozwijaniu i lepszym zrozumieniu myśli zawartych w dokumentach Kościoła.